Witam, dzisiaj mamy ładnego John Deere'a 7700 do sprzedania. Traktor jest cały w oryginale, nie jest nigdzie malowany. Felgi, schodki, wszystko jest w oryginale. Maska to samo. Traktor ma naprawdę szerokie opony, Trelleborga 850 na 55 razy 42 z przodu. Z tyłu, przepraszam, a z przodu też Trelleborgi 750 na 50 na 30,5. Bieżnik jeszcze trochę pojeżdżam. Z tyłu jest lepszy, z tyłu jest ładny bieżnik jeszcze. Opony są naprawdę szerokie. Dolny zaczep, śruba rzymska, 3 pary wyjść hydraulicznych, hamulce hydrauliczne, wolny spływ. Tak jak mówiłem, traktor jest w oryginale, nie jest podmalowywany nigdzie. Posiada przedniego tuza z amortyzacją. Idealny traktor do agregatu, na grząskie tereny. W środku też jest zadbany, tak jak widać. Fotel jest w oryginale. Jak na swoje lata to naprawdę ładnie jest. Niepołamane te wszystkie boczki. Jest klima.
Odpala tak jak słychać na dotyk, bez żadnych problemów. I tak samo też jeździ, wszystkie biegi bez problemu przerzuca, nawet na wyświetlaczu wszystko działa w tej bestii, nawet tutaj działa. Proszę bardzo. Zmieniamy biegi.
Pozytywnego coś, bardzo chciałbym dać dziś tobie. Pozytywnego coś, pozytywnego. To nie jest łatwe, to nie jest łatwe. Ale ja nie lubię latać nisko. Uwierz mi, chcę być blisko. Telematycznie, telefonicznie. Wiem, o czym myślisz, wiem, czego chcesz.
Traktor gotowy do ciężkiej pracy. Jeszcze na pewno długo posłuży. To jest naprawdę twarda maszyna. Wszystkie półbiegi dobrze zmienia, power shift sprawny. Zapraszam do oglądania maszyny, testowania samemu. Mamy naprawdę duży wybór ciągników i maszyn. Zapraszam do oglądania. Pozdrawiam.